Izolda Kiec, Ginczanka, nie upilnuje mnie nikt. Zuzanna Polina Ginzburg urodziła się dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Kijowie w rodzinie zasymilowanych Żydów. Uważana jest za jedną z najzdolniejszych poetek dwudziestolecia międzywojennego. Żyła zaledwie dwadzieścia siedem lat. Za życia ogłosiła tylko jeden zbiór wierszy o centaurach. Pozostawiła po sobie tragiczną biografię, legendę oryginalnej, fascynującą urodą kobiety, ale również liryki, które są wyrazem jej wyjątkowej osobowości. Przyjaźniła się z Julianem Tuwimem, Witoldem Gombrowiczem, Kazimierzem Wierzyńskim. Była jedną, e, jedyną kobietą w redakcji Szpilek, publikowała w Skamandrze i w wiadomościach literackich. Była niezwykle atrakcyjną osobą, e, sensacją towarzyską, o czym w swoich wspomnieniach powojennych nawiązują e, i zaznaczają Jan Kott, Jerzy Andrzejewski, Kazimierz Brandys. Jan Śpiewak o swojej znajomości z poetką pisze tak. Zuzanna po matce odziedziczyła cięty i zaskakujący dowcip. Niebawem się o tym przekonałem. Miała też wrodzoną zdolność obserwacji. Podziwiałem jej umiejętność utrzymania dystansu w stosunku do otoczenia. Była to konieczna samoobrona. Odcinała się tym od stylu bycia innych kobiet. Patrzyła zresztą na swoich najbliższych z lekką ironią. Chciała być inna. W czasie wojny Zuzanna uciekła do Lwowa, następnie do Krakowa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym po kolejnym donosie została zatrzymana, aresztowana i rozstrzelana. Jej prochy gdzieś nad Płaszowem rozwiał wiatr. I gdyby nie wiersze, byłaby jedną, dołączyłaby do milionów pozbawionych imienia, nazwiska, indywidualnych rysów i indywidualnej historii, ofiarą zbrodni ludobójstwa.
Nie upilnuje mnie nikt. Grzech z zamszu i nietoperzy. Zawisł na strychach strachu półmysią głową w dół. O zmierzchu wymknę się z wieży, z warownej ucieknę wieży. Przez cięcie ostrych os, przez zasiek zatrutych ziół. Ciężko powstaną z rumowisk tłoczące turnie przykazań, dwadzieścia piekieł Wedy, płomienie, wycie i świst. Noc fanatyczna zagrozi, zakamieniuje gwiazdami, rtęcią wyślizgnę się z palców. Nie upilnuje mnie nic. Profesor Izolda Kiec zbierała materiały do tej biografii ponad trzydzieści lat, ale mimo to napisała, że historia Zuzanny Ginczanki pozostanie niedokończona, a jej osobowość będzie fascynować nierozpoznaniem, niedopowiedzeniem, domysłem. Dlatego książka, oprócz tego, że jest fascynującą biografią, podaje fakty, jest również opowieścią o poszukiwaniach, pytaniach, poszlakach, ginących i pozacieranych śladach.
W Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu odbędzie się wernisaż wystawy Anny Lesiczki. Jej praktyka artystyczna koncentruje się na tymczasowości, wpływie marzeń na rzeczywistość oraz różnych znaczeniach porażek. Tworzy i niszczy dosłowne lub symboliczne przestrzenie pomiędzy światem realnym a narracją artystyczną. Ryszard Mrozowski był artystą wszechstronnym, tworzącym głównie w nurcie realizmu. W początkowym okresie twórczości zajmował się rzeźbą, grafiką i architekturą wnętrz, uprawiał jednak przede wszystkim malarstwo. Wystawie towarzyszyć będzie film dokumentalny poświęcony malarzowi autorstwa Piotra Dumy. Agnieszka Peszek jest autorką bestsellerowych powieści kryminalnych i thrillerów. Podczas spotkania opowie o swoim warsztacie i twórczości, a w szczególności o najnowszej powieści Obietnica, w której autorka obnaża fałszywe więzi, tłumione emocje i sekrety, które mogą zabić. Dwie komedie i dramat już niebawem będzie można obejrzeć na deskach Tarnobrzeskiego Domu Kultury w ramach czterdziestej siódmej edycji Barbórkowej Dramy Teatralnej. Bilety na spektakle Wacław, Rodzinne Rewolucje i Prawda do kupienia od piętnastego października w kasie oraz na stronie T D K U.
Beata Goździewska to tarnobrzeska pisarka science fiction. W Miejskiej Bibliotece Publicznej promować będzie swoją najnowszą książkę Dokonać niemożliwego. Historia opowiada o losach schorowanego księcia Mamoru, którego życie naznaczone jest brakiem ojcowskiej miłości i ciągłym pragnieniem akceptacji. Jego droga to poszukiwanie siebie w świecie, który go odrzuca z powodu braku magii. Wystawa Marian Ruzamski Sztuka Pamięci poświęcona jest artyście, który imponuje nie tylko niezwykłym światem barw i głębią twórczości, ale także swoim losem. Jego prace, powstałe w Auschwitz, są cichym sprzeciwem wobec zapomnienia, wyrazem nadziei w czasach największego mroku.
Je suis mort.
Une erreur idiote.
Monsieur
Chopin, dwudziestopięcioletni ulubieniec Paryża, komponuje, uczy gry na fortepianie i fascynuje wszystkich mimo choroby.
Je veux manger mon sorbet.
Oh, I see a man at the back, as a matter of fact, his eyes are as red as the sun. And the girl in the corner, let no one ignore her, 'cause she thinks she's the passionate one. Oh, yeah, it's like
Nie jestem sam. Mam w Paryżu dwa tysiące przyjaciół.
Jesteś? Właśnie dlatego potrzebujesz dwóch tysięcy przyjaciół.
Fryc, spałeś przez pięć dni.
Je rentre dans la maison, je m'assois au piano et je commence à jouer. Et en jouant, de nouveau je cours. Putain de Paris!
Putain de Paris!
Vous voici maintenant un, un vrai citoyen français. Mon sujet.
D'origine polonaise. Avec tout le respect que je vous dois, Votre Majesté, j'ai quitté la Pologne, mais la Pologne ne me quittera jamais.
I'm gonna get divorced.
Please don't say that.
I'm unfaithful.
Porzucony przez żonę Carey zwraca się po rady do zaprzyjaźnionego małżeństwa, które żyje w otwartym związku, co wywołuje katastrofalne skutki dla całej czwórki.
Carrie!
You okay?
No. You have any water? I don't want to get a divorce.
No one does.
She does.
Divorce isn't that big a deal. I read a book.
It was an article.
Whatever. We're open.
You just fucking with me right now?
We are not monogamous.
By the way, Julie and I had sex last night. Together.
Are you fucking kidding me?
No, I'm not fucking kidding you.
I slept with someone too.
Oh, you did?
Yeah, and it was good, so it's all good.
It was good.
We don't even have to talk about it.
You guys are so inspiring. I hope I'm this mature when I'm your age.
We're not that old. Go to bed.
Okay, is it something specific? Because I've been working out. I don't want to have sex with you either, Ashley, okay? I just want my wife back. God, why does everything have to be so complicated? I'm not that bad looking.
I'm telling you, this kind of shit happens all the time here.
We can clap. Thank you, let's clap. Oh, God. This is normal, right? People go through stuff like this in the first year of marriage.
No. What are you guys doing?
Emma, pewna siebie szesnastolatka, budzi się jako duch, a jej ciało jest w śpiączce. Niewidzialna dla innych, próbuje odkryć prawdę o swojej sytuacji, mierząc się ze szkolną przemocą.
C'est quoi ce truc encore là? C'est ridicule, on dirait une vieille.
T'as un souci, ma chérie? T'inquiète, ça va.
Je pensais vraiment qu'on était amis, moi, et que t'étais une fille bien d'ailleurs.
Mais je suis une fille bien.
Je suis audace.
Je me fous de la paix, cette connasse. Je suis vraiment désolée, j'ai besoin de toi, papa. Putain.
Ah, c'est bon, on peut rire, non?
Ça va, t'as bien dormi?
Je dépose, ma chérie.
Je suis en retard.
Putain, je suis en retard en plus. Bisous.
T'es sûr que ça va?
Ouais, ça va, t'inquiète. Mais pourquoi je l'ai cru? J'ai vu que t'allais pas bien. Je pouvais pas imaginer à quel point.
Je suis l'inspectrice Leclerc. Est-ce que vous avez pu rédiger la liste de ses amis? T'as réfléchi? Toujours rien à signaler?
Non.
Mais vous vous foutez vraiment de ma gueule, tes amis et toi.
Je vois vraiment pas pourquoi vous dites ça.
Non! J'ai vraiment besoin de toi. J'ai besoin que tu me défendes. Laisse tomber. Elle va mourir.
Moi, je sais qu'elle va pas mourir. Des fois, j'ai l'impression de la sentir.
On aurait dû prendre sa défense. J'aurais dû prendre sa défense.
Contre quoi?
Ça va passer. T'en fais pas.